Pierwsze spotkanie. Witam. Dzisiaj powiem o pierwszym spotkaniu z dziewczyną poznaną na Tinderze. Ogólnie musisz zrozumieć, że wiele kobiet na Tinderze szuka rozrywki darmowej i darmowego posiłku. Najczęściej zobaczysz, że większość kobiet gdzieś tam, ich aktywność gdzieś tam na Tinderze jest mała od poniedziałku do czwartku i nagle w piątek jest niesamowity wzrost i w sobotę też. Widzisz, stare wyjadaczki na Tinderze potrafią po prostu wejść sobie w piątek na Tinderze już od rana gdzieś tam, no i przykładowo umawiają się z kimś na piątek, ewentualnie w sobotę i już się umawiają z kimś na ten sam dzień. Po prostu doskonale wiedzą, że kogoś tam zmaczuje. I teraz zobacz, zazwyczaj ci niedoświadczeni, bo powiem ci, w ciągu gdzieś tam, nazwijmy to 3 miesięcy, mam taki progres na Tinderze i zaczynam naprawdę zmieniać moje podejście do tego portalu. Nagram o tym gdzieś tam osobny podcast, że Tinder to jest po prostu aplikacja, portal randkowy do umawiania się na seks. Jeśli szukasz na Tinderze kobiety na związek, to bardzo szybko się wypalisz. Większość kobiet na Tinderze to jest kobiety po rozstaniach, kobiety narcystyczne, kobiety toksyczne, kobiety atencjuszki, kobiety szukające darmowych gdzieś tam rozrywek i tak dalej, i tak dalej. Nawet nie 1% szuka tam związku, rozumiesz? Naprawdę. Często jest tak, że wiele osób oszukuje się, no bo Tinder naprawdę jest aplikacją do umawiania się na seks. Tak bym to ujął. I teraz lecimy. Pierwsze spotkanie. Widzisz, zazwyczaj dziewczyny, które już długo siedzą na Tinderze, one w ogóle zupełnie mają inne już podejście do facetów. Często jest tak, że takie kobiety naprawdę traktują facetów jak towar, jak przedmiot. Rozumiesz? Tam naprawdę taka dziewczyna, widzisz, zazwyczaj jak poznaję dziewczynę na ulicy, to dziewczyna na pierwsze spotkanie przychodzi naprawdę odwalona. Rzadko kiedy było tak, że dziewczyna przychodziła, jakby to powiedzieć, w związanych włosach i tak dalej. Widzisz, na Tinderze widać, że dziewczyna naprawdę już jest długo, często randkuje, bo ona potrafi przyjść na spotkanie, jakby to powiedzieć, jakby z roboty szła. Włosy związane, gdzieś tam, wiesz o co chodzi. Naprawdę to widać, że ona masowo randkuje. Wiesz, masowo randkuje i po prostu przychodzi sprawdzić po prostu faceta. Zazwyczaj mechanizm działania większości facetów jest taki, że zapraszają dziewczynę na kolację, na jakąś rozrywkę. I to jest błąd. Sam tak robiłem na początku, że po prostu poznawałem dziewczynę, szedłem do restauracji, na przykład za wszystko płaciłem i powiem ci tak, no traciłem na tym. Traciłem na tym, bo dostrzegłem pewne mechanizmy, gdzie dziewczyna po prostu przychodzi na darmowy posiłek. Często jest tak, że po pierwszym spotkaniu już nie ma kolejnego. Dziewczyna po prostu przychodzi na darmowy posiłek, tak bym to ujął. Dlatego jakby to powiedzieć, no w trzecim miesiącu automatycznie moje spotkania z dziewczynami z Tindera, no to jest tak, że po prostu zabieram ją teraz w okresie jesienno-zimowym, albo siedzimy w aucie, albo po prostu no, jakaś tania restauracja, gdzie po prostu zamawiam tylko kawę, herbatę, maksymalnie 5 dyszek wydaję, wiesz co chodzi, ale staram się jak najniżej, jak najniżej i intensywniej bardziej działam. Czyli mniej wydaję na kobietę, a więcej się do niej gdzieś tam zabieram. Ostatnio na spotkaniu byłem z panienką tydzień temu. No ładna przyszła. No to zamówiłem jej tylko herbatę. Ja sobie gdzieś tam zjadłem ciasto, później poszliśmy gdzieś tam do auta, siedzieliśmy w aucie, zacząłem się z nią całować, później przeszliśmy na tylne siedzenie, praktycznie no seksu nie było, bo nie dała, jakby to powiedzieć, no praktycznie dziewczyna rozebrana do połowy, ale nie dało się więcej, nie dało się więcej, więcej już spotkań jak dotąd nie było, minęło od tamtego czasu półtora tygodnia. Rozumiesz, dziewczyna no raz się do mnie gdzieś tam odezwała i zaproponowałem kolejne spotkanie i cisza, no nie? Więc jak widzisz, no zrobiłem co mogłem, bo ja mówię, jak na dzień dzisiejszy, trzeba to szczerze powiedzieć, nie doprowadziłem do seksu z żadną dziewczyną. Naprawdę. Zaczynam się dopiero gdzieś tam wdrażać. Naprawdę. I cały czas gdzieś tam działam. Zazwyczaj mam no, z dziewczyną, no w tamtym tygodniu miałem chyba z trzema dziewczynami z Tindera spotkanie. No w tym tygodniu Nie miałem z Tindera żadnego spotkania z laską. Wczoraj miałem taką akcję, że no dziewczyna była w hotelu i mnie zapraszała do siebie, ale tam było jakieś 40 kilometrów i ona w tym hotelu była tylko do którejś tam godziny i mi się nie chciało jechać. I mi się nie chciało jechać centralnie. No w momencie, gdy mi się chciało jechać, bo już się wymyłem, no ona już powiedziała, że już idzie spać. To już było, no mówię, po 9:00, ja mówię, no za późno, nie? Za późno się zebrałem. Ja byłem po treningu, ja byłem zmęczony, jeszcze gdzieś tam, no mówię, gdybym wcześniej się odpalił, to bym pojechał na seks, no nie? Naprawdę, ale już, no, mówiłem jej, żeby do mnie przyjechała, no ona jej się nie chciało, bo ona po prostu gdzieś w trasie była, rozumiecie? To była w ogóle taka historia, że dziewczyna była w trasie, rozumiecie? Dziewczyna była w trasie i po prostu niedaleko mojej miejscowości gdzieś tam się zabukowała w hotelu i po prostu wyjazd miała gdzieś o 3:00 w nocy, dalej jechała gdzieś tam na drugi koniec Polski i po prostu tak szybko chciała tego i no i się złapaliśmy, ale fajna była rozmowa, naprawdę fantastyczna, tylko że no ona już no za późno, za późno. Po prostu ja zacząłem z nią gadać gdzieś o godzinie 19:30, no nie? Gdybym od razu się gdzieś tam do niej tego, no po prostu ja trochę to przespałem, ale powiedziała, że jak będzie wracała gdzieś za 4 tygodnie, to nawet u mnie przenocuje. <laughs> No nie, bo zamiast do hotelu to do mnie, więc no jesteśmy w kontakcie, naprawdę. To już wiadomo, że no ona do mnie, żebym przyjechał, ma wielkie łóżko, jak coś kołdra, pościel czeka. No ja trochę zaspałem, naprawdę spałem, byłem po treningu, to jest moja wina naprawdę, ale miałbym gdzieś tam seks. Nie narzekam na brak seksu, bo mam gdzieś tam laskę, nazwijmy to stałą aktualnie, więc po prostu no aż nie miałem takiego parcia, choć po dłuższej rozmowie już chciałem do niej jechać, no nie? Chciałem do niej jechać, no ale no o 40 minut bym jechał. To jest długo, jak było już po 9:00, 10:00 bym był, no i no przespałem, to była moja wina, naprawdę, można było to ugrać bez najmniejszego problemu, gdybym się szybciej obudził, tak bym to powiedział, bo byłem gdzieś tam po treningu, byłem cały spocony i tak dalej, się tak siedziałem, myślałem, że ona gdzieś jest tu z rewiru, ale ona nie była w trasie, no nie była w trasie, więc po prostu no nie wiedziałem, że takie sytuacje też są, no nie widzicie, cały czas gdzieś tam się uczę, więc to nawet spotkanie byłoby po prostu na seks. No wdrażam się naprawdę, jeszcze gdzieś tam jestem takim żółtodziobem, można to powiedzieć. 3 miesiące można powiedzieć, że działam na Tinderze praktycznie, no ile już gdzieś tam miałem tych spotkań, raz, dwa, trzy, cztery, pięć albo sześć, pięć albo sześć, dwie w miesiącu tak statystycznie, no nie. Ale jeszcze działam na ulicy, spotykam się gdzieś tam z dziewczyną stałą, gdzieś tam od nazwijmy to listopada, no czyli jakby nie patrzeć, potajemnie zdradzam tą laskę, no nie? <laughs> Więc no też gdzieś tam, no nie mam takiego parcia, no nie? Naprawdę, Tinder jest u mnie dodatkiem. Ale mówię, na początku, no była już u mnie dziewczyna w domu, ale nie chciała nic robić, nie chciała nic robić. No i też przez to się gdzieś tam wysypał kontakt, bo później ona zaczęła mi gdzieś tam mówić, że ona nie chce rozrywki czy coś, możemy się gdzieś tam na razie spotykać, ale bez żadnych tych, więc ja powiedziałem, to nie spotykajmy się i cisza jest, no nie, cisza jest, po prostu dałem jej pstryczek w nos, że no nie, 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 no nie, no bo ona nie jest gotowa, gdzieś tam miała jednego chłopaka, 7 lat i teraz tak, no nie chcę, dla niej to za szybko, wiecie, o co chodzi, standardowa gdzieś tam gadka. Dużo mam świeżych tematów, no nie, dużo mam świeżych tematów, no ta dziewczyna z auta, którą prawie gdzieś tam, no teraz jakbym się z nią spotkał, to bym ją ostro wygrzmocił, no nie wiem, co ona może mnie wycisza i tak dalej. Dużo się dzieje, naprawdę dużo się dzieje. No, cały czas dochodzą nowe panienki, ale no mówię, też działam, bo to jest mój główny gdzieś tam nurt, no nie, naprawdę ulica jest dla mnie najlepsza, uwielbiam, Tinder jest dla mnie dodatkiem i no wiadomo, są lepsze tygodnie, gorsze tygodnie, to trzeba sobie szczerze powiedzieć, naprawdę. No i kwestia spotkania, no dużo mniej inwestuję, no nie, od na przykład jeszcze w grudniu, nazwijmy to w grudniu, dużo więcej zabierałem dziewczynę na spotkania jakieś tam, że fajnie gdzieś tam się bawiliśmy do restauracji, jakaś pizza i tak dalej, było spoko, no nie? No ale później zobaczyłem, że ta laska przykładowo gdzieś tam grymasi z kolejnym spotkaniem czy coś, no to sobie myślę, no kurde nie. Nie, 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 no nie, bo ja tutaj bilans zrobiłem i po prostu no nie, no nie, naprawdę. I dlatego w styczniu zacząłem po prostu wychodzić z dziewczynami po prostu na taką herbatę, kawkę i nic więcej, rozumiesz? I powoli mi wchodzi zasada, że dopiero zapraszam dziewczynę do restauracji czy obiadu trzeciego spotkania, no nie? Więc to się wszystko zaczyna tak fajnie klarować, ale na dzień dzisiejszy, no to, co gdzieś tam ewoluowało, jest to, że moje spotkanie gdzieś tam pierwsze z dziewczyną to jest takie zwykłe, tak jak na ulicy. Gdzieś tam spacer, ławka, w aucie coś pogadać i tak dalej. Tak po prostu najbardziej to mówię, jakaś herbata, nazwijmy to jakaś tam zimowa herbata, czy coś za dyszkę, piętnachę, siedzimy, gadamy, tak po prostu po taniości, bo powiem ci tak, no te dziewczyny też no, wychodzą na spotkanie dla rozrywki, dla darmowego posiłku, zobaczyłem to, rozumiesz? Zobaczyłem ci, a czasem nawet by napić się, rozumiesz? Czasem jest tak, że dziewczyna nic nie chce zjeść, ale se zamawia jakiegoś drina, no nie? Czyli widzisz już gdzieś tam Uważam, że driny są dużo droższe, no nie, niż tam jedzenie i tak dalej, więc dziewczyna po prostu też wychodzi się napić, no nie, wychodzi się napić i nazwijmy to nic od siebie nie daje. Wiesz, o co chodzi? Nic od siebie nie daje, więc ja po prostu zacząłem tak naprawdę redukować koszty i wychodzę na to samo. Rozumiesz? Wychodzę na to samo, bo jeśli dziewczyna gdzieś tam jest mną zainteresowana i tak dalej, no to albo się no, dalej spotyka i jej to nie przeszkadza, albo się wysypuje. Rozumiesz? Naprawdę. I wtedy ja jestem, nazwijmy to, na plus, bo ja postawiłem jej, dajmy na to, tylko herbatę czy kawę, a przykładowo przelizałem się z nią i tak dalej. I nawet jeśli ona nie przyjdzie na kolejne spotkanie, no to przynajmniej mam jakąś tam satysfakcję, rozumiesz? Jakieś gdzieś tam mam przyjemność, rozumiesz? Jakaś tam dopamina i tak dalej się wytworzyła, no jestem zadowolony i też, jakby to powiedzieć, jestem na plus, no nie? Naprawdę, zazwyczaj, no mówię, inwestowanie w pierwsze spotkanie z dziewczynami na Tinderze jest minimalne. Nawet jak dziewczynie się to nie spodoba, czy coś, no to wtedy i tak jej nie zobaczę, a i tak jestem na plus. Rozumiesz? I tak jestem na plus, no bo nie wydaję, mówię, nie wydaję, bo no mówię, w ostatnim tygodniu miałem chyba no 3 spotkania z dziewczynami z Tindera, no i jakby tak policzyć, że na każdą wydałem przykładowo stówkę czy dwie, no to jest 6 stów, no nie? I nic z tego nie ma. I nic z tego nie ma. No i jedna, mówię, jak ją pocałowałem, to nagle się, wiecie, zbulwersowała i tak dalej, i tak dalej, że ona coś tamtego, no to nara. No ale widzicie, minus 2 stówki jestem. Rozumiecie? Z drugą dziewczyną wydałem na nią, nie wiem, 20 złotych, no ale gdzieś tam przelizałem się, praktycznie moja ręka wszędzie była, no to seksu nie było, bo jakby to powiedzieć, no nie pozwoliła. Nie pozwoliła gdzieś tam na więcej, naprawdę, choć mógłbym, gdybym ją zabrał do siebie, no pewnie by do czegoś więcej doszło, więc to była moja wada, no nie, ale i tak jestem na plus, no nie. Z inną dziewczyną miałem tak, że tu już chyba była lepsza, że wydałem chyba z 3 czy 4 stówy, bo poszliśmy do takiej lepszej restauracji i tak dalej i ona se driny brała, no i z tą dziewczyną już więcej się nie spotkałem. Więc i na koniec się nawet nie dała pocałować, tak to nazwijmy, tylko w policzek, no nie? Więc to po tym spotkaniu naprawdę się zmieniłem. Totalnie, naprawdę się zmieniłem. I na pewno była to lekcja. I po tym spotkaniu zacząłem mniej inwestować i więcej zgarniać. Czyli mój bilans jest lepszy, wiesz? Naprawdę. I nie proponuję gdzieś tam dziewczynom Nie proponuję dziewczynom gdzieś tam spotkań, że idziemy do restauracji, tylko normalnie spotkajmy się, no nie? Ta ostatnia dziewczyna, co była w hotelu, to miała dużo hajsu, no nie? Bo mówię, i zaczynam wjeżdżać w taki tryb, że to dziewczyna więcej inwestuje. Rozumiesz? Naprawdę. I to mówię, na 3 miesiącach to jest dopiero, nazwijmy to, początek. Po pół roku, po roku będzie można naprawdę dużo lepiej gdzieś tam o tym powiedzieć. Na dzień dzisiejszy, gdybym mógł ci powiedzieć, to pierwsze spotkanie nie inwestuj za dużo. Bo naprawdę te takie zdjęcia, które dziewczyny na relacje dają, na przykład w piątek albo w sobotę, że siedzi sobie w restauracji, jedzonko jest jakieś czy coś, to zazwyczaj widać, że gościa z Tindera wzięła na kolację czy coś. I często jest tak, że taka dziewczyna nie prześpi się z takim gościem, a da mu buziaka czy coś i gościu wraca do domu i ona już ma wywalone, bo ona za tydzień innego weźmie. Rozumiesz? I dużo dziewczyn tak skacze. I ma fajne gdzieś tam jedzonko. Może sobie nagrać jakieś story czy coś takiego i może się pochwalić. Rozumiesz? Okej, może być sytuacja, w której prześpi się z gościem i tak dalej, no nie, ale no i tak, jakby to powiedzieć, no bilans jest na minusie. Przyjmijmy, że seks kosztuje 200, no to jeśli wydajesz coś ponad 200, to już jesteś na minusie. Do tego dodamy jakiś przykładowo dojazd, benzyna i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę no nie opłaca się. Nie opłaca się, rozumiesz? Dlatego, jakby to powiedzieć, moje pierwsze spotkania zmieniły się od poprzedniego tygodnia. Naprawdę. Po prostu idziemy na normalne gdzieś tam tego i zobaczymy. Rozumiesz? Zobaczymy. Choć na początku, jak gdzieś tam korzystałem z Tindera, pierwsza dziewczyna, no to pojechałem i siedzieliśmy w parku. Siedzieliśmy w parku, ja sobie wziąłem gdzieś tam soczek i w ogóle mój bilans to był praktycznie zerowy. Rozumiecie? Ta dziewczyna też tak przyszła bardziej tak w ogóle nieodwalona, dopiero na drugie spotkanie przyszła już tak bardziej, nazwijmy to, odpicowana, no nie? Ale nie chciało mi się z nią gdzieś tam spotykać, bo no jakby to powiedzieć, no aparycja mi jej troszkę nie pasowała, no nie? No nie chciałem się przespać z taką dziewczyną. Po prostu, no taka dziewczyna ze wsi, taki, no taki trochę, nazwijmy to, wieśniara, no nie? Taka trochę, no słoma w but, no kurde, no tak naprawdę mi to gdzieś tam, no taka, no mówię, no kurde, no nie, to takie, nie, jakby to powiedzieć, trochę takie dziwne klimaty, no nie, dziwna gadka, dziwne postrzeganie, takie dużo picia, te picie, jadło i tak dalej, no nie, więc no to mi nie podpasowało i gdzieś tam przestałem się, no odzywać do niej, no nie.
Dlatego no mniej inwestuj, no nie? Bo okej, na początku widzisz, może być tak, że to standardowo każdy gdzieś tam zaprasza dziewczynę do restauracji i tak dalej, proponuje jakąś super restaurację i często jest tak, że no już później dziewczyna nie przychodzi, a robi to samo z kolejnym. I często jest tak, że dziewczyna ma fajny, gdzieś tam zapewniony każdy tydzień, no nie? Każdy tydzień dziewczyna traktuje no, faceta mega przedmiotowo, po prostu wyjść, czy jej się podoba, czy nie, ona ma to gdzieś, bo zamówi sobie jedzenie, wypije. Zobaczcie, że alkohol często kosztuje i dużo dziewczyn, no jakby to powiedzieć, oszczędza na alkoholu. Teraz jakby to powiedzieć, od stycznia alkohol podrożało, więc ona jeśli ma normalną pracę, czy nawet jest jakąś tam nastolatką, no to zobacz, to napicie się ją może kosztować. A tu wyjdzie sobie z gościem, który jej postawi jeden, dwa drinki i głód zaspokojony, alkoholizm zaspokojony. Więc to też są takie triki, wiesz, że to widać, gdy dziewczyna po prostu dużo pije. No często jest tak, że mówię, dużo dziewczyn jest po rozstaniach i one są uzależnione od alkoholu i to widać. I to widać, że ona jednego drina chce, zaraz drugiego, rozumiesz? I ona korzysta, pije. Rozumiesz? Pije ile może, bierze najmocniejsze czy coś, jakieś tam tego i po prostu jest zadowolona, bo może się napić, ma z kim wyjść i tak dalej i ty za wszystko płacisz, rozumiesz? I znowu jesteś na minusie, bo później na koniec nic nie dostaniesz i będziesz na minusie i po pewnym czasie zrozumiesz. Im więcej dziewczyn zaczniesz ogarniać, tym zrozumiesz. No u mnie już jest tak, że ja już to stosuję, wiesz? Już to stosuję od poprzedniego tygodnia i widzisz, czy dziewczyna przyjdzie na kolejne, czy nie, to tak naprawdę mam to gdzieś, bo mój bilans jest taki minimalny, rozumiesz? Minimalny. Minimalny. Po prostu dziewczyna przyszła na darmowy posiłek, a ja nie jestem gdzieś tam, no Caritas i tak dalej, więc no pogada i tak dalej. Jak ci się nie podoba, to nara, no nie? Naprawdę. Po prostu lepiej się nawet z tym czuję. No mówię, po ostatnim spotkaniu, gdzie moja inwestycja to było, nie wiem, 20 zł, gdzie tak się fajnie przelizałem z dziewczyną i tak dalej, to po prostu jestem zadowolony, bo przy minimalnym koszcie dużo zrobiłem, a jak ta dziewczyna się jeszcze do mnie odezwie, no to już będzie super, no nie? Naprawdę. Po prostu moje podejście do kobiet na Tinderze jest takie też przedmiotowe, rozumiesz? Naprawdę, ja tam z żadną z tych dziewczyn nie zbuduję jakiejś stałej relacji, ani nic nawet w to nie idę. Po prostu są dziewczyny na seks, rozumiesz? Trzeba tak to patrzeć, naprawdę. Trzeba w to iść. Bo jeśli ty przykładowo będziesz szukał dziewczyny na związek, jasne, możesz znaleźć, ale No, powiedziałbym ci, że na ulicy jednak będziesz lepiej postrzegany, lepsze są dziewczyny, inaczej cię postrzega. Ty tutaj jesteś jako produkt, no nie? Więc kobieta też jest jako produktem. Coraz więcej tych dziewczyn widzisz, ogarniam, widzisz, jest tak, że dziewczyna no, chwilę z tobą pogada i nagle znika, wiesz, schodzi, chwilę z tobą pogada i znika, więc naprawdę przerabia się. Na przykład na 5 dziewczyn jedna przychodzi, a resztę po prostu kontakt się urywa. Widzę po prostu jak to działa, te mechanizmy. To jest mega toksyczne, no nie? Ten naprawdę aplikacja jest mega toksyczna, choć wynajduje spoko dziewczynę, ale czasem jest tak, że super mega spoko dziewczyna i nagle spoko, super spoko się gada i tak dalej, już gdzieś tam jest ustawione spotkanie i nagle bum, nic nie ma, bo ona poszła z kimś innym, rozumiesz? I może się z tym przespała, no nie, bo nie mówię, że nie, no i wtedy gdzieś tam dziewczyna albo jeszcze się kręci koło tego gościa, bo wiadomo, bez gumy może okres nie ma, albo po prostu leci dalej, leci dalej, no nie? Naprawdę. Także podsumowując, pierwsze spotkanie, jak najmniejsza inwestycja, jak najmniejsza inwestycja. Rozumiesz? No bo jeśli będziesz wychodził przykładowo z trzema, czterema dziewczynami, no to zaczną się koszty. No jeśli na jedną będziesz wydawał 20-30 zł, no to 30 razy 4 dziewczyny, no to masz 120, 5 dych, no to masz dwie stówy, no nie? Stówa to masz 4 stówy tygodniowo i odpowiedz sobie na pytanie, czy coś z tego miałeś. No właśnie, no właśnie, więc trzeba ciąć koszty, żeby po prostu wychodzić na tym o wiele, jakby to powiedzieć, lepiej i w ogóle się nie przejmuj, że laska już nie przyszła, że laska gdzieś tam coś skrzywiła nosem, olej to, olej to. Taki jest właśnie Tinder. Tu się po prostu leci grubo, spotykasz się, działasz, jak coś nie wchodzi, lecisz dalej. Tyle.